Historia z kołem w tle zaprasza na film. Radziecki S U V. Pojazdy pancerne marki Fiat? Tak, były takie. Produkowano je na licencjach przez kilka innych przedsiębiorstw. Jednym z nich były zakłady Iżorskiego w Imperium Rosyjskim. Tam w tysiąc dziewięćset piętnastym roku rozpoczęto produkcję pojazdu pancernego napędzanego silnikiem Fiata. Pojazd ważył pięć i pięć dziesiątych tony i napędzał go silnik o mocy osiemdziesięciu trzech koni mechanicznych. Pancerny rosyjski Fiat miał pancerz o grubości siedmiu milimetrów. Wewnątrz znajdowało się miejsce dla pięciu żołnierzy. Na wyposażeniu oczywiście karabin Maxim. Jeden? Nie, dwa karabiny. Konstrukcja była prosta, ale jednocześnie solidna. Jeden z takich pojazdów Polacy zdobyli w bitwie pod Pobołowem w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Iżorski współpracował również innymi producentami. Jednym z nich był amerykański White. Na podworzu amerykańskiej ciężarówki Iżorski zbudował pojazd pancerny mniejszy od Fiata, był od niego krótszy o czterdzieści centymetrów, ale miał grubszy pancerz. Pancerny White ważył sześć ton i miał słabszy silnik. Pancerny Fiat rozpędzał się do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, White osiągał około czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Czy pojazd pancerny musi być szybki? Nie, ale powinien być łatwy w naprawie. O części Fiata było łatwiej. Łatwiej było o podwozia Austina, na które należało czekać krócej niż na statek z U S A. Transport z Wielkiej Brytanii trafiał nie do zakładów Iżorskiego, a do warsztatów Putiłowa. Putiłow Austin ważył pięć i dwie dziesiąte tony, rozpędzał się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, był wyposażony w karabin Maxim. To najbardziej popularny pojazd pancerny tamtego okresu. Na terenie Cesarstwa Rosyjskiego zmontowano około dwieście sztuk. Z tej trójki to właśnie Austin był wykorzystywany podczas rewolucji październikowej. Pancerne Austiny wykorzystywano w wojnie bolszewików z Polakami. Kilka z tych pojazdów zdobyto i były wykorzystywane w Wojsku Polskim jeszcze na początku lat trzydziestych. Z tych zakładów wyjechał między innymi Poznańczyk zdobyty podczas działań wojennych. Z opisywanych pojazdów tylko kilka przetrwało do dzisiejszych czasów. Są dowodem tego, że wojna była i jest biznesem międzynarodowym. Z nowymi władzami państwa współpracowało wiele zachodnich firm. Kilka lat później pojawili się producenci samochodów osobowych oraz niemieckie firmy produkujące sprzęt rolniczy. To już jednak inna historia.